To ja, HIUSTTONN, i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I to jest test ładowarki. Znaczy nie, to jest tylko jak ją otwieram. To jest taka zwyczajna ładowarka, jeszcze jej nie testowałem. Taka ładowarka. Dobra, przechodzimy już do otwierania. Oj, chyba ten się... O. Okej. Otwieramy. Widzicie, wszystko jest tu związane. Trochę dziwna ta ładowarka, taka duża. Okej. Teraz zrobię cięcie, jak to odplątowuję. Okej. O, od ten. Już otworzyłem i odplątałem ładowarkę. Teraz muszę jeszcze takim odplątać. O. To już poza kadrem. O. I najpierw... A, tego nie można odłączać. To to jest takie duże. No... Nie wiem, czy do mojego będzie pasować ta ładowarka. Bo to dostałem pod choinkę. I już sprawdzam. Yy, sprawdzamy, czy się będzie ładować, czy nie. Podłączamy. Czy się ładuje? Ładuje się chyba. Ładuje się. Jest dobrze, świeci się. Chyba tak powinno być. O, a teraz zgasło. Widzicie? Mm. Teraz pokażę Wam, yy, jak wygląda to tak, gdzie się to wkłada. Czyli wiecie. Nie wiem, jak to się nazywa. O, to. No zwyczajne. Kabel czarny. Takie duże. Jeżeli Wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. I pa!